O, jaki piękny kolejny dzień w najlepszym lesie, jakiego widzieliśmy. Dobra, pójdę się napić, bo taki spragniony jestem. O, proszę. Proszę. Bo jeszcze się umyję. Przy okazji, czemu nie? Coś nie mogę się napić tej wody, chyba nie jestem spragniony. A w ogóle widzowie, wy tu jesteście, witam was. Kolejny odcinek z potężnej gry, jaką jest The Forest. Witam bardzo serdecznie. Ogólnie dzisiaj postanowiłem, że najpierw w ogóle zrobię sobie taką rzecz, jaka jest, to będzie, uwaga, uwaga, żywność, dokładnie tak, to jest zbiornik na wodę. Chcę zrobić taką rzecz, koło będzie koło ogniska. Tutaj, proszę bardzo, brakuje mi skorupy żółwia. Jak mogę znaleźć skorupę żółwia? No od żółwia, to na pewno. <laughs> No to nieważne. Sobie zrobimy w jakimś tam czasie kolejnym. O, tutaj mam króliczka, może ja go ubiję, czekajcie. No chodź króliczko, będę miał jakieś mięsko. Ale ogólnie wezmę sobie, muszę sobie coś zjeść. Także od razu odpalę. I pyk, i dam mięsko. Dobra, niech się tutaj piecze. Poczekamy. Ale jeszcze w tym czasie bym się napił czegoś. Możemy napój wypić, proszę bardzo. No i od razu lepiej. Pięknie wygląda ten płomień. Kurczaki! Ała! Kurde! Kurczaki. Aj, aj. To nie było przemyślane. O. Pyszne. Pyszne. Jestem teraz najedzony i teraz mogę się tutaj budować. Oczywiście będziemy kończyć tę podkładkę. Także idźmy do jakiegoś lasku dalszego. Żeby sobie oczywiście kłody nazbierać, no bo... O, mamy jaszczurkę! Kurczę. Chodź tu. Jaszczurka. Boink! Kurde, za szybka. Zresztą mogę czas, kiedy jest o ten obóz tych kanibali, to może dzisiaj tutaj zajrzymy do nich. Spotkamy się z nimi czy coś. Bardzo chętnie, abym to zrobił. O, proszę. Proszę, proszę. Ile? 4 kłody z jednego drewna? Ej, to na bogato widzę, że... I tu na bogato. Dobrze, lećmy już teraz do tej bazy mojej. I dodajmy. Tutaj urokowi tej bazy ogólnie chciałbym jakby niedługo jakiś następny odcinka to jakiś mur zrobić widzowie, bo... No bo tak. No dobra, tutaj musimy sobie obciąć. Te jaszczurki fajnie by było upolować.
Ale niestety nie mogę jakoś. Są mega szybkie te jaszczurki. Także ciężko jest z nimi. Ale możemy się zaczaić tutaj na jakąś jaszczurę. Proszę, zaczaimy się. No jest za szybko, no ciągle chodzi, no. O, króliczek! Chodź! Króliczek! Może króliczko poluje. Chodź tu. Co ty w kamień walisz, chłopie? Nie udaje mi się nic upolować dzisiaj niestety. Jakoś. Dobrze. Pięknie tutaj płynie strumyk. O, jaszczurka! Nie widzi mnie! No! Uuu, pięknie, nie widziała mnie w ogóle. To było dobre akurat. Pięknie. Bardzo ładnie tutaj wyszło nam. To akurat. Pięknie upolowana jaszczura. Teraz będziemy mieć mięsko jakiekolwiek. Coś do jedzenia, także więcej jedzenia będzie, super. Proszę. Niedługo już się ściemnia, widzę, że się już ściemnia powoli. Także ja bym poszedł sobie spać. Tu jest kolejna jaszczurka. Może bym upolował. O! Kurde. Patrz, ona chodzi w kółko ciągle, ona jest głupia jakaś. No chodź, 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 jaszczurka. Nie, no teraz ucieknie na pewno. No uciekła gdzieś tam. Dobra, widzę, że tu jest ciemno już powoli się robi. Także niedługo zaraz będziemy iść spać, bo... Dobra, tutaj możemy pomyśleć nad tym. O, soki z drzewa nawet dostaję. To fajne akurat. O, dawaj. Dawaj drzewku. Pięknie się rozwaliło. Teraz cokolwiek widzę. Dobra, jeszcze idziemy po tą. Po te kłody pozostałe. Mam te wszystkie kłody teraz. I teraz możemy w sumie iść spać, bo jak już jest tak ciemno, no to nie będę się tutaj po nocy czaił jak na razie. Ojej, dobra. To idziemy spać w takim razie. A nie, jeszcze nie mogę. Dobra. Musimy poczekać na razie. No dobrze. To w takim razie teraz będziemy iść spać sobie. Co ty mi tutaj? Ty. Ja podpalę, żeby było tak raźniej. Żebym nie pomyślał w sumie, że wiatr już się tutaj zebrał. Myślę, że możemy iść spać. I widzimy się. Proszę bardzo, kolejny dzień, piękny ranek. No dobrze. Ojeju, jak pięknie tutaj jest. Dobra, tą latarkę to mogę odłożyć. No i teraz piękny dzionek tutaj wyszedł nam. Dobra, myślę, że z ranka będzie idealne. Tam Zobaczenie w sumie, jak oni sobie tam żyją, nasi kanibale. Najlepsi, także możemy się do nich tam wybrać. Tutaj proszę, jakiś trójczek. No, no jejku, no co jest? Co to wygląda trochę dziwnie. Jakiś znak tutaj, nie, nie. A wezmę. I to był największy błąd, jaki zrobiłem podczas tej przygody i on właśnie zakończył tą przygodę. Moja czaszka, bum. Dobra, o, mogę się napić. Napijemy się, bo tutaj zawsze picie w cenie. Myślę, że jak zobaczą, że tego tu nie ma, to pewnie się troszkę zdenerwują, ale mam nadzieję, że jednak to się nie stanie. Tu mamy kolejny. Mam jaszczurkę. No nie. Nie ma już jaszczurki. Mam tutaj kamyki, proszę państwa. Widzowie, moi drodzy, tutaj tajemnicze rzeczy. Chodźmy ich odwiedzić w sumie. O proszę. Jacy piękni. Proszę, jak co. Cisza, spokój tutaj jest. No te walizki, których... Kurczę, ja byłem. Ja otwierałem je. Patrzcie, tu jeszcze nie otworzyłem walizek, o kurde. A to ciekawe. O kurde, tu nie jeszcze walizek nie otworzyłem. A to ciekawe akurat. Patrz, się mogę napić. O, pięknie tutaj mają. Jezu! O! Jezu! O Jezu! O, się wystraszyłem. Nie! O Jezu! O, się przestraszyłem. Jakie mam mało życia? Co ja mam teraz zrobić? Nie. Jak on tu wejdzie, to jest po mnie. Dobra, o Boże. Żebym się wystraszył. Dobra, co mam robić? Co ja mogę zjeść? Surowe jedzenie. Coś innego? Coś niesurowego? Baton. Dawaj, batona. Dobra. Ten baton szczerze mi nic nie dał. Jezu, ja się wystraszyłem. Dobra, wiecie co, ja chyba... Jezu. Dobra, ja idę. Szczerze, ja myślę, że idę po prostu zrobić sobie tego. Jakieś mięsko. O kurde, burza jest. Nie, to jest kolejny! Nie! Kuźwa, krokodyle. Przejęli ten świat, nie. Ja kurde chyba idę. Oh man. Ej, nie, oni mnie widzą. Kurde, ja chcę... Ludzie, dajcie mi mięso zrobić, a co jedzenie. Kuźwa, burza, kanibale, no co jeszcze? Rób to jedzenie, chłopie. Tragedia. Nie. Ej, on tu idzie. Nie, dobra, uciekam stąd. Kurde, nie. On tu idzie, ten król. Kurde, nie. Nie, nie rób mi tego. Moja woda została przejęta chyba przez kanibale. Szczerze ich nie widzę. Może już poszli sobie. Nie widzę ich tu.
Moje mięso, kurde. Najgorzej, widzowie, to jest najgorsze. Się mogło stać. Się wystraszyłem. O! Kawałek mięsa. Aha! To się nie upiekł. Boże, co się dzieje? Jaka burza! Nie no. Ja to nie zjem przecież surowego mięsa, przecież to jest niezdrowe. Ja pierdzielę, ale jest przypał, widzowie. Surowe, ja pierdzielę. Ten krokodyl mnie tak ugryzł. Jezu, tragedia. Się wystraszyłem go, bo mógł nieruchomo się wchłaniał w tło. Ty patrzcie, odbudowali to. Odbudowali ten posąg i tam jest. On patrzy na mnie, on biegnie we mnie. On biegnie tu! Proszę nie, nie! Tylko mnie! O! Nie! Zostaw mnie, proszę. Nic nie zrobiłem. Ja nic nie zrobiłem, serio. A to przed płodem przypłyniesz, czy co? O kurde, on zniknął w wodzie tej. Patrz, jest tam. No kuźwa, ich jest milion chyba. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Nie no, atak kanibali, kurde. Co jest? Nie, kuźwa, on biegnie we mnie, no! Ej, w wodzie, oni do wody nie wchodzą, to wiem. To jestem bezpieczny chyba w wodzie. Patrz, jednak nie jestem. Uciekaj! Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Ja pierdzielę, jaka masakra jest, widzowie, tu. Akcja totalna. Szczerze nie mam pojęcia, gdzie są. Dobra, obcinamy drzewa dalej. Jeju. Widzowie, tragedia ludzka to jest. O, no pięknie. Nie wiem, szczerze już nie wiem. Nie wiem, czy jestem tu bezpieczny, serio. Kurde no. Boże, widzowie, to było <laughs> straszne. Jak skoczył na mnie. Ale po skałach dasz radę, człowieku. No dobra, ja nie wiem, czy jestem tu bezpieczny. Tak naprawdę. Rozpalić ognisko i w końcu zjeść coś, bo przestało padać, to teraz może uda mi się te mięso upiec. Wydwadam. Aby się tak najeść porządnie. No czemu? Nie wiem, to jest bez, czemu mi się to nie ugotowało? No przecież kurde, kurde, no nie pada. To o co chodzi z tym ogniskiem? Coś nie tak z tym ogniskiem. Niszczę to ognisko. Kurde, stawiam nowe. I teraz buduję prawdziwe ognisko, tak? Ognisko czy palenisko? Palenisko nie będzie.
Ojejciu, brakuje mi trochę. Troszkę mi brakuje tutaj materiałów. No dobra, idę pozbierać liście, bo tu, nie wiem, tragedia jest z tym. Gdzie? Ej, biegnie tam. Są tam. Ja pierdziel, biegnie. Biegnie do mnie. No nie. Nie mam sprinta. No chodź. Bum! Bum! O nie! Co? Zabił mnie! I co on? Co? Jaki on jest mocny. I co on robi teraz? I zabierają mnie gdzieś. Halo! Co on teraz robi? Ej, gdzie ja jestem? Daj mi zapałkę. Aha! Jestem przywiązany, co on teraz robić? Jestem... Ty, czekaj, ja wiszę, aha. Teraz. Ej, co jest? Halo! O! Ej, żyję. Jezu, gdzie ja jestem? Jak ja się stąd wydostać? Jezu, te dźwięki mnie przerażają trochę. Tu miał kompas. Miał kompas i mapę jaskini. Jest jakaś tyrolka? Nie wiem, spróbujmy zjechać. Dobra, lina bardziej. Jezu, ale jest przerażająco. Szczerze wam powiem. Nie wiem, czy ja w ogóle wyjdę stąd jakoś. Okej. Nie! Nie! Chowałem się. Nie! Zostaw mnie! Ja ukryłem się przed nim. Chyba. Jezus, co się dzieje? Nie. Zostałem zjedzony. Koniec. Ja nie mogę. Nie, koniec. Ja nie mogę, co tu się stało? Ja, to nie miało się tak skończyć. Jezu. Wszystko przez tą czaszkę, no. Niestety. Kurde, szkoda, widzowie. To było masakra, no wszystko przez tą czaszkę chyba. Zniszczyłem im. Dobra, no oczywiście serii nie kończymy. To jest wiadome. Niestety nie udało się. No i niestety będę musiał kontynuować od nowa. Niestety. Od nowa będzie trzeba grać, więc ja wam dziękuję za ten odcinek. Nie za serię oczywiście, za serię będzie dalej trwać, tylko niestety no nie udało się tutaj przeżyć. No głupi błąd totalny. Więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. To by było na tyle. Pa, cześć, nara.